No znałeś, nie? Znałeś, widziałeś, nie? No to teraz głupoty gadać, nie.
No to panowie, kurwa, terroryzacja.
Lepiej weź się bracie.
Nagrywasz?
Turka, Turek, Turek demoralizuje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu, ośmiu, dziesięciu chłopa.
Połóż się w chacie i zamknij mordę i nie gadaj dziś bracie. Patrzcie. No i co? Nie wiem.
On jeden i wszyscy rozproszeni, boją się, proszę państwa, co to będzie?
No. Cicho. A widziałeś, widziałeś go tego cicho?
Tak.
Nie ma tego, złokołycho. Mm, no. A wiesz o chodzi, nie? No. Było to było, było to było i to ktoś się cicho.
Się w kościele ten. Się fryty rozdają.
Wiesz co? Momento.
Mori?
O.
Sekundę. Momento mu!
Momenty sekundę.
Masz. Telefon mi
Schowaj to sobie te zdjęcie.
On pracuje Pentagon.
Lepiej go nie dam, ten gdzieś ten tagon, no.
Pentagon to jest gej.
Podejdź do niego. No. No co sobie chciał zrobić? Ty kurwa, rower chowa? On by mi się by. Hal na dupę chowa, a ja go. Halczy, dupa zły. Ale widziałeś? Nie widziałeś, nie?
No nie widziałem.
A widziałeś ale na skale? Ale cicho. Widziałeś ale na skale?
Pan Paweł, baby.
No i co? Pasterzem byłeś?
Kolby, chciałbyś być aktorem?
Lepiej. Wiesz co?
To Jarek.
Ja nie dole. Te pysk, ale nie chcę tego coś zrobić.
No. Ale call me.
No to więc dlatego sobie pytałem i powiedziałem. Koledzy, patrzcie, co jest, to jest. Bardzo się. Haj pysk, chłopaki, nie? A ty masz coś? No to lepiej jak nie masz żadny atrament. No.
Dajcie mu jaranie.
Miałeś klepca w szkole? No to lepiej nie wiem.
Kleksa w szkole.
No.
No na przykład do naszej bułeczki.
No.
Daj mu jaranie.
Lepiej nie.
Grilla.